Dzień dobry wszystkim, Zbigniew Jarosz,
Zwierzyński Albert, witam serdecznie.
Doradca Jagodowy. Znajdujemy się na plantacji w okolicach Czerwińska, ponownie na tej samej plantacji, gdzie w ostatnią niedzielę odbywały się letnie warsztaty truskawkowe. Szanowni Państwo, chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za udział. Prawie dwieście osiemdziesiąt osób, które brało udział w tych warsztatach, świadczy o tym, że było to potrzebne.
dwieście osiemdziesiąt osób, panie doktorze, przyjechało do nas na nasze zaproszenie z całego kraju.
Tak.
Z różnych regionów, gdzie uprawa truskawek jest ważna, istotna, a w związku z tym na plantacjach są problemy, są dylematy i są pytania. I dlatego plantatorzy, czyli państwo, postanowiliście w ten piękny, niedzielny dzień być razem z nami, z doradcą jagodowym, ale i z zaproszonymi przez nas naukowcami z różnych ośrodków naukowych naszego kraju, właśnie tutaj, w tym jednym miejscu, w tym jednym czasie.
Z informacji, podziękowań, które otrzymaliśmy od Państwa, wynika jasno, iż pomimo wysokiej oceny merytorycznych wykładów, to właśnie forma warsztatowa zebrała najlepsze recenzje. To, że przyjechaliście Państwo z roślinami, gdzie macie problemy, to, że przywieźliście Państwo wodę, to, że przywieźliście...
Mało nie zadeptaliście Państwo pana doktora, <laughs> który <laughs> nie był w stanie na wszystkie pytania opowiedzieć, wszystkie rośliny zobaczyć, był osaczony ze wszystkich stron pod naszym specjalnym namiotem.
Tak. Był, był taki, taki moment, że natłok pytań spowodował pra-, prawie że przytłoczenie <laughs> mo-, mojej wiedzy. Ale wszystko to świadczy o tym, że ta forma jest właśnie warta propagacji, że właśnie w tej formie bliskiego kontaktu z rośliną, bliskiego kontaktu z problemem powinniśmy dalej pójść.
Dla nas było to w pewnym sensie zaskoczenie, choć nie do końca, bo w ankietach, które przygotowywaliśmy przed tym wydarzeniem, przed czwartego sierpnia, Państwo właśnie na tą formę warsztatową stawiali. I dlatego główny punkt warsztatów truskawkowych odbył się tutaj na plantacji. Była to część, w której Państwo mogliście zadawać pytania, ocenialiśmy wodę, oglądaliśmy rośliny, ale oprócz tego był pokaz maszyn, urządzeń, technik sadzenia, omówiliśmy wybór systemów nawadniających, linii kroplujących, wybór tkanin ściółkujących, podniesiony zagon. No i chyba największa, najbardziej burzliwa i emocjonująca dyskusja, jaka się na tej plantacji odbyła, panie doktorze, to ta poświęcona odmianom.
Odmianom, tak.
Odmianom. I tutaj słowa, które ja pamiętam Przemka Kaniewskiego, gospodarza tego terenu, gospodarza tej plantacji, który powiedział, że jeszcze do niedawna królowały dwie odmiany, Alba i Roxana, a teraz już to się bardzo szybko i bardzo dynamicznie zmienia.
W dyskusji o odmianach wzięły udział nie tylko szkółki, nie tylko doświadczeni plantatorzy z rejonu czerwińskiego, ale w zasadzie wszyscy Państwo, któryście wzięli udział w naszej ankiecie.
To, że musimy odmiany dopasować do zmieniających się warunków klimatycznych, to chyba każdy jest z nas świadomy. Natomiast szkopuł na razie tkwi w tym, żeby znaleźć te najlepsze, te perełki, które dadzą nam optymalizację plonu. No bo cóż, klimat się zmienia i będzie się zmieniał.
Tak, a ja tutaj w tym poszukiwaniu chciałbym zacytować Adama Bożenckiego, który powiedział, że nie ma dobrej rekomendacji co do odmiany. My powinniśmy odmiany sprawdzać.
Tak.
Powinniśmy oczywiście być bardzo otwarci jako producenci na nowe odmiany, które się co roku pojawiają. Kilka nowych odmian wchodzi, zarówno wcześnie plonujących, późno plonujących. I powinniśmy te odmiany testować we własnych plantacjach i sprawdzać, która z tych odmian jest dopasowana do naszej technologii, sprawdzi się w naszych rozwiązaniach, bo to jest najlepsza rekomendacja, którą, którą właśnie powiedział na spotkaniu Adam Bożencki.
Właśnie, to jest najważniejsze. Chcąc uprawiać dobrze odmianę na naszej glebie, musimy ją tu przetestować. To nieważne, że sąsiad powie, to mu się sprawdza, tamto mu się sprawdza. Te sąsiada wskazówki są cenne, ale tak naprawdę to Państwo przez dwa, trzy kolejne sezony przekonacie się, czy ta odmiana rzeczywiście się tutaj sprawdzi. I to, co również podkreślał tutaj Adam Bożencki, testowanie odmian to nie jest opinia po jednym sezonie. To jest dwa, trzy kolejne sezony, które trzeba zaobserwować, bo być może w tym sezonie się nie sprawdziło to, co w przyszłym sezonie będzie najlepiej plonowało i najefektywniej.
Szanowni Państwo, czwartego sierpnia dobiegł końca, dobiegły końca również nasze warsztaty, ale nie dobiegł końca serwis Doradca Jagodowy, nie dobiegło końca nasze wsparcie. To nadal trwa, dlatego zapraszamy Państwa na stronę doradca jagodowy kropka p l, na której sukcesywnie będą ukazywały się materiały filmowe, tekstowe, zdjęciowe z naszego wydarzenia. Tych materiałów mamy bardzo dużo i Państwo, nasi klienci, którzy mają wykupiony dostęp do serwisu Doradca Jagodowy, mogą z tych materiałów skorzystać. Więc zachęcamy do odwiedzenia naszej strony doradca jagodowy kropka p l.
Niewątpliwie chcemy również podziękować firmom, które brały udział w tym przedsięwzięciu. Były to firmy oferujące, można powiedzieć, cały asortyment nie, niezbędnych produktów agrotechnicznych do prawidłowej uprawy truskawki. Były to o tyle uzupełnieniem, że ta technologia truskawki musi ewoluować. Musi ewoluować w pozytywnym kierunku, w kierunku tych wyzwań, zmian klimatycznych, zmian oczekiwań rynkowych, jeżeli chodzi o odmiany i zmian oczekiwań rynkowych, jeżeli chodzi o konsumenta, o, o owoc. I to wszystko się ładnie sprawdziło, to wszystko ładnie się spięło w naszym wydarzeniu.
Cóż, panie doktorze, chyba możemy ogłosić, powiedzieć, zaprosić plantatorów?
No, na kolejne nasze wydarzenie, które będziemy już od tej chwili przygotowywać, a mianowicie Drugi kongres truskawkowy, który już, można powiedzieć, tradycyjnie <laughs> odbędzie się w Mszczonowie początkiem lutego, gdzie będziemy chcieli zaproponować bardzo innowacyjną również formułę i będziemy chcieli się podzielić wynikami doświadczeń. czterdzieści różnych doświadczeń wegetacyjnych, które prowadzimy w tej chwili na naszych poletkach doświadczalnych, u naszych partnerów wprost w praktyce. Doświadczenia, które służą tylko i wyłącznie optymalizacji uprawy truskawki w gruncie.
Jak rok temu pan doktor przed kongresem truskawkowym do mnie zadzwonił i powiedział: Albercie, bierzesz temat o herbicydach, to walczyłem chyba z panem doktorem miesiąc czasu, żeby tego tematu nie podjąć. Ale jak już go podjąłem i się w niego wgryzłem, to proszę państwa, tak mi się bardzo spodobał, że chcę kontynuować, bo oczywiście w ciągu piętnastu czy dwudziestu minut mojego wykładu na kongresie truskawkowym, który odbył się w tym roku, tematu na pewno nie wyczerpałem i jest jeszcze wiele do powiedzenia na temat kontroli zachwaszczenia na plantacji truskawek. I dlatego ja już mogę chyba oficjalnie sam, bez namowy pana doktora, zapowiedzieć swoją tematykę, która będzie dotyczyła, no, nie powiem herbicydów, ale ogólnie kontroli zachwaszczenia i redukcji zachwaszczenia na plantacji truskawek.
Zachwaszczenia, tak.
Co jeszcze, proszę państwa, będzie na kongresie? Śledźcie doradca jagodowy kropka p l, śledźcie naszego Facebooka, zaglądajcie czasem na YouTube'a, gdzie wrzucamy filmiki, bo tam sukcesywnie do przełomu stycznia i lutego informacje będą dla Państwa dostępne. Na tą chwilę dziękujemy serdecznie za udział plantatorów w warsztatach truskawkowych tutaj w Czerwińsku.
Dziękujemy serdecznie.
Zostańcie z nami i oczywiście rezerwujcie sobie przełom stycznia i lutego. Najprawdopodobniej będzie to pierwsza niedziela lutego na kongres truskawkowy, który odbędzie się w Mszczonowie. Dziękujemy i zapraszamy.
Do usłyszenia, do zobaczenia.